Witam serdecznie widzów programu Na Osi. Zapraszam jak zwykle do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Jak zwykle z Andrzejem Wachowskim. Spróbujemy razem coś powiedzieć Wam na temat tych wypadków.
I z Romanem Latynem będziemy oceniać sytuacje, które wydarzyły się na drodze. Zapraszamy serdecznie.
Oglądamy. To znowu jesteśmy w Stanach i robimy karambol.
Oj. Oj, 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 oj. I to jest najgorsze. Ja się tego najbardziej obawiam. Zawsze patrzę w lusterka, jak stoję w tym takim korku i...
Czy przypadkiem ktoś tam nie rośnie w lusterku jakiś samochód?
Tak, dokładnie, i sobie trochę miejsca zostawiam. No ale to jest strasznie, bo tu widać, że ten kierowca ciężarówki w ogóle nie hamował.
Też takie wrażenie odnoszę właśnie.
Kierowca ciężarówki po prostu nie hamował. Dobrze, że nie najechał na jakiś tam pojazd, nie przejechał go, tylko wypchał, o, bum, wypchał jednego, drugiego. I tutaj już się szybko zorientował. Pierwsze uderzenie już był na hamulcu, tak? Praktycznie ten nieuszkodzony, co zjeżdża teraz.
Trzy auta jakby się zderzyły te osobowe, tak? Jak ciężarówka pchnęła ten pojazd, jeden, drugi, trzeci.
Tak. Ale te samochody, na które najechał, one po prostu jechały wolno. To nie było, że w ostatniej chwili hamował. On po prostu dojeżdżał pełnym impetem tą ciężarówką. Pewnie też znużenie, drzemka była, nie wiedział, dopiero uderzenie i dopiero wybuchło.
I się wybudził.
I się wybudził. No, to było jakie wybudzenie?
Gwałtowne, raptowne.
Gwałtowne wybudzenie. O, wszystkie pojazdy, które stały na tym pasie, każdy kierowca został zaskoczony. Jak staję w korku, takim jak tutaj był, jako ostatni, to kawałek jeszcze zostawiam miejsca na ucieczkę do przodu, w bok, gdziekolwiek i patrzę w lusterko i cały czas obserwuję, czy te pojazdy, co dojeżdżają do mnie, czy zwalniają. Jak nie, to bym uciekał na prawo, na lewo, gdziekolwiek. I tak zawsze szukam, jak dojeżdżam do takiego miejsca, to szukam pobocza, którędy mógłbym uciec w razie właśnie takiej sytuacji. No cóż, kierowca ciężarówki najprawdopodobniej zasnął.
No, tak chyba się to stało.
Tak to się stało. No i po prostu no, dobrze, że te samochody jakoś tam porozbijał na prawo, na lewo, a nie najechał na te samochody. No, zdarza się, no to po prostu sami też musimy uważać na to, choć my jesteśmy niewinni, stoimy sobie w koreczku, a tu nagle ktoś na nas najeżdża. Po prostu patrzcie w lusterka i zostawcie sobie zawsze kawałeczek miejsca, nie stójcie na zderzaku, żeby można było jeszcze w razie co, jak widzicie, że ten samochód nie hamuje za wami, po prostu żeby odjechać, spróbować uciec.
Był pas awaryjny, gdyby ci kierowcy właśnie pomyśleli w ten sposób, ten kierowca ostatni. Owszem, nie uchroni to już tego kierowcę, jak ten ucieknie, nie uchroni tego poprzedniego, no ale na to trzeba właśnie zwracać uwagę, jeżdżąc no, w takich warunkach, a nie innych. No, to są trzy pasy, to są autostrady, duży ruch, duża szybkość.
Tak, drogę ewakuacji zawsze trzeba sobie przewidzieć jakieś takie miejsce, gdzie by się to udało zrobić.
Dokładnie.
A skoro mówiliśmy o tym, że prawdopodobnie ten kierowca zasnął po prostu.
No, jak myślę na to? Tak. No.
Więc to uderzenie to było gwałtowne przebudzenie.
Gwałtowne przebudzenie. No, nie było to śmieszne, trzeba uważać. Po prostu kierowcy ciężarówek też przysypiają. My jako kierowcy osobówek też od czasu do czasu oko nam się zamyka. Mieliście na pewno taką sytuację i trzeba to po prostu przewidzieć. A ja zapraszam do programu Na Osi, a Romek?
Ja tradycyjnie do YouTube'a zapraszam. No.
No tak.
Oglądajcie tam nasz kanał na YouTubie, subskrybujcie, lajkujcie.
Lajkujcie właśnie.
No i przede wszystkim piszcie, czy zgadzacie się z nami, z tym, jak my oceniamy te zdarzenia drogowe, czy nie.
Podzielcie się swoimi wrażeniami, co wy na to. I za tydzień już w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.